Moja ukochana, kiedy patrzę w Twoje oczy, czuję tęsknotę płynącą z Twojego serca. Nie ma dla mnie nic piękniejszego od Twojej miłości. Chciałbym wchłonąć całą tę miłość i zanurzyć się w Twoim sercu. Muszę jednak poczuć, że chcesz mnie do siebie wpuścić. Muszę poczuć, że z ufnością uchylasz zasłonę choć odrobinę, tak żebym poczuł zaproszenie płynące z głębi Twojego serca. Proszę, otwórz się, kochana, żebym mógł przyciągnąć jego uwagę. Kiedy autentycznie wczujesz się w swoje serce, poczujesz miłość. A jeśli uda ci się zanurzyć dostatecznie głęboko, poczujesz, że sama jesteś miłością. Ta miłość promienieje jak strumień światła, który tak jak ty chce, żeby ktoś go zauważył. To światło płynie jak energia i tak samo jak ty chce oferować siebie całkowicie. Twoje serce pragnie dawać i przyjmować miłość w pełni. Oto jego najgłębsze pragnienie. Miłość jest otwartością. Ta sama potrzeba otworzenia się przed kimś żyje w sercu każdego z nas. To ty jesteś tą miłością. Żyjesz jako miłość, a twoje ciało tęskni za życiem w otwartości. Twoje serce nie chce niczego więcej niż żyć otwarte jako miłość i jako miłość oddawać się całkowicie. Być postrzegane jako miłość, którą sama jesteś. Pragniesz być pożądaną i otwartą na drugiego człowieka. Pragniesz oddawać się rozkoszy, tak żeby każdy moment twojego życia stanął w płomieniach, rozniesionych ogniem namiętności, twoim sercem i uwielbieniem dla błogosławieństwa miłości. Żeby czuć się bezpiecznie i samowystarczalnie w życiu i w związkach, prawdopodobnie zbudowałaś wokół serca wiele ścian i nagromadziłaś wiele niepotrzebnego napięcia w ciele. Te otaczające cię mury czasami mogły być użyteczne, jednak z biegiem czasu potrafią przyjąć formę twardej skorupy zbudowanej ze strachu, który blokuje przepływ miłości. Ta skorupa zatrzymuje w tobie to, co najpiękniejszego chcesz ofiarować światu i nie dopuszcza do ciebie miłości, za którą najbardziej tęskni twoje serce.
Tajemnica odkrywania najgłębszej rozkoszy Twojego serca polega na obdarowywaniu i przyjmowaniu miłości w pełni, z mężczyzną lub bez niego. Jednak zamiast ostatecznie polegać na mężczyźnie i zamiast chronić swoje serce za murami nagromadzonego przez lata rozczarowania, możesz już teraz nauczyć się otwierać swoje ciało, jakby ono samo było wielkim bijącym sercem, bezbronnym i pełnym miłości źródłem życia. To właśnie ten blask otwartego serca jest najpiękniejszym darem, jaki możesz podarować światu. To on przyciągnie i utrzyma przy tobie mężczyznę, który sprosta prawdziwym pragnieniom twojego serca. Zatem właśnie w tej chwili poczuj twój oddech utkany z miłości. Czy biorąc wdech i robiąc wydech, odczuwasz tę samą czystą przyjemność, jakiej doświadczałabyś, gdyby ciało twojego kochanka stykało się z twoim w delikatnym połączeniu? A może raczej twój oddech jest napięty, pełen przerażających myśli o przetrwaniu albo uczuć emocjonalnej izolacji i samotności. Niezależnie od tego, czy jesteś sama, czy w związku, twoje spełnienie w duchowej i seksualnej przestrzeni wymaga od ciebie codziennej dawki przyjemności dla ciała i spełniania pragnień twojego serca. Jeśli tego zabraknie, twoje szczęście i radość zwiędną niczym niepodlewany kwiat. Tekst David Deida. Dziękuję, że jesteś. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w tobie.